Cześć, we wtorek 23 czerwca 2020 roku. Jak widać, pogoda sprzyja na załadunki zboża. Niestety kiepsko to wygląda, kurde, zaczyna coraz bardziej padać, a ja dzisiaj mam ładować zboże. Ciekawe, czy mnie załaduje, bo jest coraz mocniej. No nic, bujamy się powoli, zatankuję po drodze i będziemy widzieć, co się dzieje z pogodą. No lubię takie drogi. Po ostatnich przygodach w tamtym tygodniu. Kto się boi deszczu, ten sypie w hali. Poładowałem się. <clears throat> Co najlepsze, że wyszło na to,
400 metrów.
że to znajomy,
Skręć w lewo.
z którym współpracowałem, gdy pracowałem w poprzedniej firmie. Teraz firma jest zarejestrowana na jego żonę i tak nie do końca wiedziałem, jak ona ma na imię, ale podejrzewałem, że to będzie to. Fajnie spotkanie po latach. Także dosyć przyjemnie. Pogadaliśmy na spokojnie.
Skręć w lewo.
Załadunek fajny, bo w hali. I to też najważniejsze, nie mokłem, bo pogoda dzisiaj jest fatalna do obcowania na powietrzu. Jadę, teraz muszę się przebić przez te wioski. Tutaj, gdzie się ładowałem, to jest troszkę taki dramat z drogami. Przebiję się do głównej drogi i już później będę jechał na Włodawę i z Włodawy na Międzyrzecz i stamtąd na Siedlce i na Sokołów. A rozładunek mam kawałek za Sokołowem. Także mam nadzieję, że na 4 godziny dojdę, chociaż tutaj już straciłem godzinę jazdy. Zostało mi 240 km, także będzie ciężko. Ale chciałbym, bo przyjechał kolejny samochód i też tam jedzie, także może udałoby mi się rozładować.
Przed nim i do warsztatu bym dotarł w granicach 15, to byłoby dobre. No nie, zobaczymy, tam w tej firmie, gdzie teraz jadę się rozładować, to ja jeździłem ze śrutą. Tam raczej nie było problemów z czekaniem jakimś większym, bo syp jest fajny, duży. Jak towar przejdzie próbę, to wali się w taką dziurę, dużą komorę i cały towar na raz chodzi. Także to jest kolejny plus. Szybki załadunek, szybki rozładunek. Aby tam jakichś jajc nie było po drodze. Żniwa rumiankowe się zaczęły, ale niestety pogoda nie bardzo w tym roku. Pada codziennie. Kozły pozakładane, ale jak to będzie schło, jakie to plony da, ciężko powiedzieć. Zostało mi 10 minut jazdy i 16 km, także nie dam rady dojechać. Kręcę pauzę w fajnym miejscu. No i jestem na rozładunku. Ale wygląda to nieciekawie, bo trzy samochody przede mną. A przez tą koronę to wjeżdża się pojedynczo, pojedynczo badania robią. A to trwa około 20 minut. Na auto i wysyp to około pół godziny, także półtorej godziny przede mną czekania. No i jest jeszcze w pół do drugiej i kończy się zmiana o 14, także trzeba czekać na drugą zmianę, bo ta zmiana dokończy swoją robotę i tyle. Także z 2 godziny mam czekania jak nic. Stąd później do warsztatu mam około 62 km z tego co patrzyłem. Także godzina będzie 14, 16, 17, może dojadę do warsztatu. Także się zobaczy jak to będzie. Pewnie dzisiaj nic nie zrobię, będę musiał nocować gdzieś tam na warsztacie. No ale nic, tego się spodziewałem. Myślałem, że tu sprawniej pójdzie. Drodzy widzowie, rozładowałem się, ale zobaczcie za okno jaka jest pora. Późna pora, 20:37. Jechałem już 6 km od rozładunku. Zmierzam w stronę warsztatu. Cześć w środę. Wczoraj udało mi się dotrzeć na warsztat, nocowałem. Dzisiaj z rana mam nadzieję, że się odbiorą szybko za robotę. Także działamy.
Łożysko sztycy układu kierowniczego. Najważniejszy problem rozwiązany. Wymieniony drugi czujnik NOx i skończyły się problemy. Reszta rzeczy czeka na dalsze czasy, bo pada mi bateria, nie mam ładowarki, ani nie wziąłem drugiej baterii. Tym razem za chwilę pewnie znowu padnie. Cześć, w czwartek 25 czerwca. Jestem w trasie. Wczoraj wróciłem, załadowałem się. Nie nagrywałem nic praktycznie, bo bateria mi padała i po 2-3 sekundy nagrywało, a nie miałem zapasowej, zapomniałem. Wczoraj się załadowałem cementem, dzisiaj jadę do Sokółki. To jest miejscowość, miasteczko przy drodze krajowej numer 19, kilkanaście kilometrów od granicy z Białorusią. Także tak sprawy się mają. Wczoraj wyjechałem z warsztatu. Uporali się z tym komunikatem związanym ze spalinami. Trzeba było wymienić drugi czujnik. Niestety NOXa. Wymienili to, wykasowali błędy i od tamtej pory po problemie. Przejechałem jakieś 250 prawie kilometrów, nic się nie dzieje. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Co mogę powiedzieć? No niestety zawieszenie nieruszone kabiny, bo nie mieli czasu, nie mieli ludzi. Jeden człowiek im wczoraj wypadł, który to miał robić, gdzieś tam pilną sytuację miał. Przyjechał do pracy z rana i później dosyć szybko ewakuował się. Także tak temat wygląda, że jeszcze raz będę musiał pojechać, ale już teraz to odpuszczam. Myślę, że do czasu wymiany oleju i klocków hamulcowych z przodu chyba. Chociaż klocki mam na 50 tysięcy jeszcze, a olej około 10-12, także zobaczymy, czy to będziemy na raz robić, czy też znowu na raty. Trochę mi szkoda tych dni na warsztacie, no ale takie jest też życie kierowcy, że trzeba czasami zajechać na warsztat.
Oby jak najrzadziej i tylko na wymianę olejów i filtrów. Wiadomo, w życiu tak pięknie nie jest. Także plan jest taki, że dzisiaj mam 660 km do przejechania. No, powiem szczerze, po tych drogach jest to nierealne do zrobienia. Kiedyś próbowałem, to 640 zrobiłem, ale to już była jazda na wariata. A dzisiaj nie zamierzam tego robić, bo no nie ma sensu, no nie dam rady i tak mi zbraknie. Nawet jakbym pojechał 640, to mi 25 km zbraknie. A nie wiem, czy kto będzie miał mnie ściągnąć, jeżeli dojadę tutaj w okolice Chełma. Chyba że się ułoży tak, że mnie szef ściągnie, to będzie fajnie. No zobaczymy. A teraz trzeba kontynuować pracę, bo dzisiaj dzień długi. Mała pauza się kręci, a ja w drugie śniadanie opędzluję i później jadę. Walczę dzisiaj z czasem i z kilometrami. Turbo truskawka, jogurcik własnej roboty i pączuś mało dietetyczny i mało kaloryczny. Nie powiedziałem wam dobranoc. Dobranoc do jutra. I dzień dobry. Ile można spać? Widzieliście, jaka moja noc szybka? Wasza też tak szybko mija? Jadę się rozładować i załadować, bo w poniedziałek ruszam z rana. Dzisiaj zrzuciłem z rana pliki, które wczoraj wam nagrałem i oczywiście znowu pojawił się ten problem. Doszedłem, o co chodzi. Problem jest we flashu. Zrzucam pliki i coś przez flasha się dzieje, że blokuje je albo je uszkadza i nie da się tego naprawić, bo wyjmując kartę, wkładając drugi raz, to tylko mogę zrobić format. Taki mam komunikat. W zasadzie wczoraj się nic ciekawego nie wydarzyło, oprócz tego, że dojechałem na farcie. Jak tutaj zatrzymałem się na bazie, to już miałem 10 godzin jazdy, 670 prawie 3 km. Przejechałem wczoraj. No nie powiem, że to było rozsądne, Ale udało się, bo z tego względu, że drogi były puste. Wieczorem naprawdę nigdzie się nie zatrzymywałem, nigdzie nie miałem utrudnień. No i troszkę szybciej jechałem tam, gdzie się dało. Także jest to do zrobienia, aczkolwiek to jest takie już wariactwo, bo teren zabudowany, no szczerze, nie istniał wczoraj. Także nie ma czym się chwalić i to jest lipa. Wracam do wczorajszego dnia, bo skoro nie mogłem tego wam pokazać w filmach, to wam opowiem. Miałem 4 km dojazdu do rozładunku w Sokółce i w takiej miejscowości Geniusze jedzie sobie przede mną samochód Volkswagen Touran. I tak patrzę się, zjeżdża, zjeżdża i wjechał prosto pod koła ciężarówki. Byłem świadkiem wczoraj wypadku dosyć poważnego przed Sokółką. Odbił się ten samochód od tej ciężarówki, bo tak bokiem złapał. No i mi pod koła leci, no to wiadomo, awaryjne hamowanie. I trochę złapałem pobocza. Ten samochód, no, wyrwało mu MacPhersona z przodu z lewej strony. Automatycznie jak się odbił, tak bokiem trochę jechał, na tą stronę się spadł i go zblokowało. Patrzę w lusterko, a ciężarówka wali mi w tylną przyczepę. No to wtedy jeszcze bardziej odbiłem na te pobocze. Dobrze, że tam było w miarę fajnie, szeroko. I uniknąłem tego najgorszego, chociaż tam kierowca z tej ciężarówki musiał nieźle kierownicę trzymać, bo naprawdę wyprowadził samochód, nie wpadł we mnie. No i co? Zablokowana droga. Dosyć szybko policja przyjechała, straż i pogotowie ratunkowe. Na szczęście ten człowiek wysiadł z samochodu o siłach. Samochód na boku się zatrzymał. Także no wysiadł poturbowany, z bólem w klatce piersiowej i karku. Pewnie, no wiadomo, przeciążenia były duże. Nie wiem, czy zasnął, czy zasłabł, czy telefon komórkowy. No masakra. Wyglądało to bardzo źle, ale całe szczęście w tym wszystkim, że wziął tak bokiem w te koło, nie centralnie na czołówę. Dosyć sprawnie policja zeskanowała mój dowód i wzięła numer kontaktowy. Powiedziała po prostu, że jak będą potrzebować więcej zeznań, to się będą odzywać. Nie trzymali mnie, bo ja byłem za tym wypadkiem już i trochę blokowałem drogę i straży, i karetek, i karetki i po prostu powiedzieli mi, żebym odjechał, w razie co będą dzwonić.
Wracałem, to tam ten plik akurat mi się nagrał, będzie ta część, gdzie widać ten samochód, to wam może wrzucę. Także taką miałem wczoraj przygodę, naprawdę no strasznie się... Nie mogłem dojść do siebie tak przez 3-4 godziny, takie miałem drgania w sobie, no strasznie było. Niestety no, jesteśmy częścią i uczestnikami ruchu drogowego, także musimy się z tym liczyć. Jako kierowcy zawodowi dużo więcej spędzamy czasu za kierownicą i no widzimy coś takiego. Nigdy nie widziałem bezpośrednio takiego zdarzenia tu przede mną. Dobrze, że zawsze staram się zachować ten odstęp między samochodami, bo tak to walnąłbym pewnie w tą osobówkę i ta ciężarówka jeszcze we mnie by walnęła. Także też bym stał się uczestnikiem, jeżeli nie zachowałbym tego odstępu. Całe szczęście w tym nieszczęściu, że temu człowiekowi się nic nie stało i no po prostu wysiadł o własnych siłach, nawet jak będzie potłuczony, czy tam żebra połamane, to nie wyglądał ten człowiek na jakiś tam straszny stan. Także takie przygody. Powinno być odwrotnie. Te na dole powinny cyferki szybciej lecieć niż te na górze. Tak niewiele za tak wiele. I się zaczyna sypać. Zaraz posprzątam. Jadę na załadunek. Może się obrobię przed 13. Teraz tam jadę się ładować. Co ten strój oznacza? Już chyba wiecie, czym będę się ładował. Tak, cementem. Poładowany. Także początek tygodnia mam już zaplanowany. Co wyjdzie dalej, nie wiem. Zobaczymy. Starczy tych przygód na ten tydzień. Dziwne były. Trochę niebezpieczne. No ale starczy tego wszystkiego na teraz. No i co? Weekend w końcu jakiś dłuższy. Piątek, sobota, niedziela i poniedziałek lecę.